Dlaczego RX-7 stała się samochodem legendarnym? Z pewnością, po pierwsze, bo jest świetnym samochodem sportowym i raczej nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Po drugie jednak, w dużej mierze jest to zasługa czasu, w którym się pojawiła i obecności w filmach i grach. Czy jest ktoś, kto nie kojarzy Dominika Toretto i jego Mazdy RX-7 FD z 93 roku? Do tego dochodzi Gran Turismo, Forza, Need for Speedy, Sega GT, no i do tego Initial D. Całe pokolenie się na niej wychowywało i dorastało gdzieś w jej wirtualnej obecności i z tego powodu RX-7 zawsze będzie miała specjalne miejsce w tych okolicach. Czy kiedykolwiek powróci? No cóż, co jakiś czas Mazda karmi nas przeciekami mówiącymi o wskrzeszeniu czy to serii RX, czy silnika Wankla. Nie liczyłbym jednak na nowy sportowy samochód z Wanklem pod maską. Nie widzę opcji, by spełnić normy emisji spalin, choć Mazda chwali się, że wykorzystanie materiałów ceramicznych w konstrukcji silnika znacznie redukuje zarówno wady związane z uszczelnieniem, jak i nierównomierną temperaturą silnika. Brak natomiast póki co jakichkolwiek konkretów. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że zapowiadana Mazda RX-9 będzie miała turbodoładowaną V6 pod maską, a silnik Wankla zagości w elektrycznym SUV-ie MX-30 jako generator prądu wydłużający zasięg dzięki bardzo kompaktowym rozmiarom i dużej mocy z małej pojemności skokowej. Cóż tu można powiedzieć? Takie czasy.